Marcelowi muszę donieść telefon na przerwie i teraz wy nie możecie na przerwie wychodzić ze szkoły. A jak kiedyś, to normalnie można było wychodzić.
Nie, ja nie wychodziłem.
Ja do domu przychodziłem sobie.
Co?
No serio. Nieraz jak była dłuższa przerwa, ta dwudziestominutowa, to przychodziłem na chwilę coś tam wziąć do domu. A wy nie, a teraz pilnują, nie wolno wyjść.
No, lepszy tak.
Dobra, przyniosę ci telefon. A, poczekaj, i to, to, to jest to?
No, tak, całku damy pani. Tak.
<laughs> Czekaj już, podła... To jest mój. Podładowany... Nie, to też jest mój. <laughs> Czekaj. I podładowany dla ciebie, proszę. Pa. O, o, nie wiem, co się stało. Słuchaj, robię przemeblowanie. Miałem włączone urządzenia i nagle strzeliło coś. Tylko to nie był jak korek, jakby wy... Witam cię w nowym pięknym dniu. Mam nadzieję, że to jednak korek, bo za dużo rzeczy podłączyłem do jednego gniazdka, więc przypuszczam. Tylko efekt, dźwięk był taki, nie był wystrz-, ta, tam jest korek. I to nie był taki strzelającego, wystrzeliwającego korka. A, e, właśnie, wczoraj zrobiłem, podświetliłem i w ogóle zmiany. Dobra, akcja już nieaktualna, czyli to był korek. E, wiedziałem, że tak może się stać, chociaż może liczyłem na to, że tak nie strzeli. Z jednego gniazdka wyciągnąłem dwa przedłużacze i do tych dwóch przedłużaczy ja wiem, ja wiem, że elektrycy zaraz będą mnie cisnąć. I ja wiedziałem o tym, że tak się stanie, tylko no myślałem, że może nie tak szybko. Za dużo podłączyłem do jednego gniazdka, czyli do jednego gniazdka były dwa przedłużacze i do tych dwóch przedłużaczy albo lampa, jedna, druga, komputer, kamera, lampa, no i tak jest. Przedłużaczem pociągnąłem e, prąd z drugiego urządzenia, ale pamiętaj, ja to później rozplączę. E, tak nie powinien być przedłużacz, czyli to trzeba rozplątać luźno, nie powinny się stykać, chociaż jest guma, ale generalnie no nie jest wskazane trzymanie tak przedłużacza. Zmiany stają się faktem, mianowicie będę robił live'y na kanale Mazur na żywo i tutaj zapraszam, kamerę mam ustawioną, wszystko jest ustawione, zapraszam ciebie, a jednocześnie będę sobie streamować na TikToku, czyli za jednym razem zrobię dwa streamy, powiedzmy. Zobaczymy, czy później jeszcze jakiś Twitch dojdzie, czy coś innego, nie wiem, może nie. Ale tutaj też będę zmieniać, czyli jest zrobiona wstępnie ścianka, ale okazało się, że zarobiłem za małe odstępy pomiędzy kendamami i nie mogę włożyć światła. I na razie codziennie coś tam będę rozwijać ten temat i tutaj i myślę, że za kilka dni będzie fajnie. Ale mamy piękną pogodę. Cudownie. Muszę to zrobić na kanale Mazur na żywo, żeby ewentualny algorytm YouTube'a po prostu nie zniszczył mi mojego... <laughs> Przecież Mazur, ty już jesteś zniszczony, twój kanał spał, spadł na dno, żeby nie zniszczył mojego e, kanału. Więc tam na razie Tam na razie będą live'y. A ja z torbą miałem iść na siłownię, ale muszę iść do szkoły. A co, a co ja mam podpisać? Na wycieczkę?
No.
Że, że... A za... było coś w przedpokoju i zapomniałeś to?
Co? Nie w przedpokoju.
A gdzie?
Mam to ten, tu.
A, dzień dobry, witam serdecznie kolegę tutaj.
Dzień dobry. Witam. Witam oraz cześć Marcel.
Muszę się stąd ulotnić, bo kurczę, tutaj gołębie cały czas latają i coś koło mnie spada. Marcel poszedł coś zjeść i postanowiłem, że poczekam na niego i wezmę mu ten ciężki plecak. Miłosz przymierza swoje stare buty. Noga urosła. Dobra, idziemy razem na trening.
No, trenuję osobno, ale dobra.
A czy tak?
Będziesz wracał szybko.
Co? Ja tylko czterdzieści pięć minut. A ty ile będziesz?
No.
Miłosz mówi, że ja to chodzę, ale nie trenuję.
Czemu jesteś taki smutny?
Troszeczkę głośniej.
Dlaczego jesteś taki smutny?
Bo, bo ja mówię, bardzo się boję. A ty czego?
A, no. Ale czego?
O właśnie, o to mi chodziło. A jaki to ma związek z tobą?
A jaki to ma związek z tobą?
Tato, nie musisz się tego obawiać. Z tobą i tak nikt nie chce współpracować.
Dobra już? Nie musisz się tego obawiać. Z tobą i tak nikt nie chce współpracować.
uokik zaczyna badać... uokik zaczyna badać umowy reklamowe największych influencerów w Polsce. Jestem youtuberem, tiktokerem i boję się, że do mnie też przyjdą. Idziemy sobie na siłkę. Nagrałem TikToka, shortsa, związanego z, z najnowszymi z, związanego z najnowszymi informacjami odnośnie uokik. I mianowicie urząd wysłał do największych agencji reklamowych prośbę o to, żeby, żeby przesłali im umowy reklamowe influencerów. Chodzi o to, że chcą się zaznajomić z tematem i opracować jakieś stanowisko, bo tu nie chodzi o to jakieś tam kary i tak dalej, że karanie, przynajmniej na razie. <laughs> W trakcie może wyjść co innego. Chodzi o to, żeby influencerzy zaznaczali, że jak mają jakoś, jakiś kontrakt reklamowy z daną firmą i jest film, to żeby było to, żeby mocno to było zaznaczone. A dzisiaj robisz nogi.
Później są nogi, a później jest brzuch. No.
Dobra, idziemy na siłownię, a dokładnie przyszliśmy z Miłoszem, tutaj Miłosz będzie kręcić swój film i o po pociąganiu tych. Będziemy pod, będzie podciągać. Nie, nie podciągać, będzie robił pompki. Ja w ogóle wczoraj obejrzałem sobie kilka filmików z tym związanych. Przesłałem jemu informację, bo chciałem zobaczyć, czy to, jak on robi pompki, jak robi te pompki, to czy jest dobrze. I faktycznie jest dobrze. W zasadzie, a, jedynie co muszę zwrócić uwagę, to to ściąganie ła- tych łopatek. Że one powinny iść do tyłu, łopa- łopatki, a nie do przodu pchać. Wiesz, o co chodzi? A tak to na przykład ułożenie ciała i tak dalej, łokci ma dobrze.
Dawaj, bo to znak.
Dobra, na dzisiaj zakończymy. Miało być czterdzieści pięć minut, ale dobra, są czterdzieści dwie minuty, dwieście trzydzieści siedem kalorii. Słuchałem sobie koncertu Maty i sobie tak myślę, czy jakby Miłosz został kiedyś raperem, to co będzie śpiewał o ojcu, o rodzinie. Pato tato, pato tato, pato tato. O, czterdzieści trzy sekundy zostało mało.
Patrz, jak mi miesiąc.
Poczekaj. O, Miłosz pokazuje tutaj, na jego story jest, jak tutaj mięśnie. No i ja też chciałem dzisiaj poćwiczyć. W zasadzie mija tydzień, bo jest wtorek, czyli mija tydzień od kontuzji naderwanego, e, nadezwa, <laughs> naderwanych więzadeł, nie jakichś więzadeł, naderwa, naderwanego ścięgna podwójnego. Ja pierniczę, co ja gadam. Amazon Prime wprowadził, ja w ogóle nie znam tej usługi, jakąś super ofertę. Za czterdzieści dziewięć złotych można mieć, można mieć wszystko, czyli całego Prime'a. Nie wiem, to są przesyłki, czyli oni są jakby konkurencją dla chyba Allegro. Prime Video to jest konkurencja dla, powiedzmy, Netflixa, dla Netflixa i Prime Gaming, oni na Twitchu coś tutaj współpracują.
Netflixa.
Nie, Twitch jest pewnie, do nich należy, tak mi się wydaje. I czterdzieści dziewięć złotych za cały rok jest.
Miesiąc. O.
I nie, za cały rok, a pierwszy miesiąc jest darmowy na próbę i ja już wziąłem to. Także będziesz mógł przetestować i zobaczyć. No a dzisiaj mega ważny meczyk Polska-Albania. Nigdy bym nie przypuszczał, że Al- z Albanią będziemy walczyć o to, żeby zakwalifikować się do mistrzostw. Za moich czasów, znaczy z, <laughs> za czasów, kiedy byłem o wieku chłopaków, Albania to był jeden z, najgo- jeden z najgorszych, jedna z najgorszych drużyn.
A teraz?
A, a teraz Albania jest przed nami i jak my wygra dzisiaj z nami, to praktycznie awansowała.
Czy nie mamy jak potem wygrać?
A my nie, a my nie, a my nie awansujemy wtedy, tak. A ja planuję nie oglądać dzisiaj w domu e, meczu, tylko chcę zrobić live, właśnie TikTok, YouTube i tak dalej, i tak dalej.
Meczu tylko live.
No chcę sprawdzić, chcę przetestować i, i tyle.
Czyli na TikToku i na YouTube będzie?
Dzięki, dzięki za oglądanie i cześć.